Hejka, ja jestem Gabi i witam Cię na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chcę pokazać Ci, jak w bardzo szybki i prosty sposób ulepszyć swoją grę w Simsy o sto osiemdziesiąt stopni. Jestem miłośniczką Simsów od X czasu, naprawdę, od dzie- małego dzieciaka, od małego dzieciaka. <laughs> Jak byłam małym dzieckiem, gdy tylko dostałam Simsy, powiem szczerze, że urzekły mnie one, a mianowicie poczułam się wtedy jak taki dorosły, który może kontrolować, co chcę zrobić, co mogę sobie kupić, tam gdzie chcę mieszkać, jakie mieć zwierzaki i tak dalej. I to była taka fajna y, symulacja mojego dorosłego albo starszego życia, chociaż mimo, że to się w ogóle nie przełożyło na moje <laughs> dotychczasowe życie tutaj, gdzie jestem i nie mam własnego zwierzaka takiego, jak tam chciałam, chociaż nie, w sumie zwierzaka mam nawet lepszego. Ale nie o tym jest mowa, czy moje życie simsowe się przełożyło na prawdziwe, czy nie, tylko o tym, jak ulepszyłam swoją grę. Mając się dwa lata wstecz, chciałam stworzyć własną siebie i to nie taką podobną, tylko naprawdę siebie. Ale oczywiście nie było włosów takich, jak ja mam, albo takich, jak ja chciałam mieć na tamten czas, nie było ubrania, nie, nie było innych dodatków. Tak więc zaczęło się grzebanie w internecie, szukanie takich rzeczy i znalazłam stronkę, której działanie pokażę Ci na dzisiejszym filmie. Jest to stronka, dzięki której możesz pobrać dodatki całkowicie za darmo. Dodatki, a mody. Ja na to mówię dodatki, ale wiele osób nazywa to modami. Znajdziesz tam między innymi takie rzeczy jak włosy, ubrania, jakieś bransoletki, kolczyki, tam są nawet domy. Tak, nawet możesz tam znaleźć dom. A plus tego jest taki, że mimo, że te domy są naprawdę prześliczne i pełen szacun dla osób, które budują takie domy, ich umeblowanie również przechodzi na Twoją grę. Czyli na przykład, gdy pobierzesz jakiś dom, całe jego umeblowanie, jego wystrój przychodzi Ci do gry i wszystkie te rzeczy zapisują się. Czyli pobierając jeden dom, możesz wybudować swój własny, meblując go właśnie tak, jak był tamten. Także mega fajnie, nie musisz po kolei dodawać sobie, nie wiem, pobieram sobie krzesło, łóżko i tak dalej, tylko pobierając jeden dom, masz wszystko. Fajna opcja, prawda? Bardzo fajna. Jeżeli podoba Ci się taki odcinek, zostaw łapeczkę w górę, a być może nagram moje ulubione mody, te, które na tą chwilę używam i powiem szczerze, że jestem z nich bardzo zadowolona. Nie zapominaj również o subskrypcji i o odwiedzeniu mojego Instagrama, który wyświetli Ci się tutaj. A teraz nie przedłużam i pokażę Ci, jak zainstalować te mody oraz jak używać je w grze. A za taki jakby wzór, modelkę wzięłam sobie Kylie Jenner. Myślę, że każdy ją zna i chciałam stworzyć sima troszeczkę chociaż podobnego do niej. No nie wiem, czy mi to wyszło, ale przynajmniej się starałam. Efekt końcowy zobaczcie na samym końcu. Hejka!
Na samym początku musisz wejść właśnie na tą stronkę. Link do niej będzie w opisie, a następnie wybrać sobie postać, którą chciałbyś stworzyć w Simsach, bądź chciałabyś. W moim przypadku to jest tak jak mówiłam, Kylie Jenner. No, myślę, że każdy ją raczej zna i kojarzy.
Ale no wiadomo, że możesz być ty, może to być jakaś inna znana postać lub mniej znana. No nieważne, mniejsza z tym. Po prostu musi to być ktoś, na kim chcesz się wzorować. Przechodząc do stronki, której właśnie link jest w opisie, najedź kursorem na tą zakładkę pobrane. No i tam są Simsy trójka, czwórka, dwójka i jedynka. W moim przypadku no to jest trójka, ponieważ ja mam tylko trójkę, więc pobieram sobie mody do trójki. I tak jak widzisz, tam masz w tej rozwiniętej rubryczce wiele podpunktów, wiele takich kategorii. No ja na sam początek wybieram sobie włosy. Jak już zdążyliście zauważyć, mnóstwo jest tutaj do wyboru włosów i wiele innych akcesorii. Kylie, jak widzicie na tym zdjęciu, ma włosy na bok, więc w sumie posłużyłam się też i tymi, tym wyborem, tymi włosami, ponieważ tutaj też one są tak na bok przełożone, więc myślę, że będą najbardziej odpowiadać. Klikamy pobierz i musimy czekać dziesięć sekund. Następnie w, u mnie przynajmniej w prawym górnym rogu wyświetla się zakładka, taka ikonka, że się pobiera. No i zresztą tak jak, tak jak widzicie na filmiku, klikamy folder i wyskakuje nam wizytówka Simsów. To się później pobiera, klikamy OK i przechodzimy do ponownego szukania naszych dodatków. W moim przypadku teraz czas na ubranie. Próbowałam znaleźć jakieś zdjęcie na grafice Kylie tak z ubraniem, żebym wiedziała mniej więcej jak, to, jak ją ubrać, czym się posłużyć. No ale ze względu, że nie znalazłam takiego wyrazistego, odpowiadającego mi zdjęcia, no to stwierdziłam, że sama ją jakoś ubiorę. I wszystko to samo. Pobierz, czekamy dziesięć sekund. Później wyświetlone okienko klikamy, jak się załaduje, otwieramy folder i czekamy, aż się pobierze. No niestety nie zawsze jest kolorowo, tak samo i tym razem, ponieważ nie wszystkie akcesoria, nie wszystkie dodatki da się pobrać. Niektóre są tylko dla konta V I P. No ja akurat nie posiadam tego konta, dlatego po prostu rezygnuję z tych dodatków i szukam jakichś innych.
Gdy już stwierdzisz, że nie chcesz więcej szukać, bądź po prostu twoja postać jest już gotowa, jeżeli chodzi o dodatki, uruchamiamy sobie naszą część Simsów. Tak jak widzisz na ekranie, ja już swoją wcześniej włączyłam i tylko czekam na wybór miasta. Gdy gierka się otworzy, klikamy, aby stworzyć rodzinę i możemy działać. Tak jak mówiłam wcześniej, moja postać będzie Kylie Jenner. Tak jak widzicie na ekranie, przy niektórych produktach jest zaznaczona tak jakby torba z zakupami. Właśnie to są te produkty, które zakupiliśmy, pobraliśmy i to jest tak jakby znak dla nich rozpoznawczy. Tak samo w prawym rogu, gdy jest taka, jest taka gwiazdka, zaraz Wam pokażę dokładnie, to tam również możecie zaznaczyć właśnie tylko tą torbę i ukażą Wam się tylko i wyłącznie produkty, które pobraliście. To jest bardzo wygodna opcja, bo jednak nie trzeba szukać pośród tych wszystkich ubrań.
Moja postać z grubsza jest już gotowa, więc tylko dodamy jakieś cechy i można grać. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to jeszcze raz przypominam o zostawieniu łapeczki w górę, a ja się z Wami żegnam i do następnych odcinków. Hejka!